Dzień dobry z Montana, proszę Państwa. Patrz, jakie countryside, takie wieś w Montanie, proszę Państwa. Coś pięknego. Freedom taki. Ja uwielbiam te prerie w Montanie, proszę Państwa. Tutaj w lecie to naprawdę na tych koniach pewnie galopują po tych łąkach. Ludzie sobie tam mieszkają na tych preriach, tak. Fajna, piękna sprawa, nie? Zobaczcie. Łąki, doliny. Teraz zimowa pora, nie? Ale tam się traki gnają, zobacz. Gnają się na west dziewięćdziesiątką. Proszę Państwa, następny się gna. A tu jest truck stop. Trzy widelce, tak się miejscowość nazywa. Three Forks, Montana. Spacerek z rana. Jak śmietana, jak to mówią, do rymu, żeby było. Zaraz idziemy robić kawusie. Tutaj w środku mają taki coffee shop, wszystko mają, wiesz, co chcesz, kurde, nie? Taki żarcie, co chcesz. Ale jakoś wolę swoje. Także dajemy Montanie kciuka. Fajny widoczek. Jak tu kiedyś tak na wiosnę jechałem, to te łąki, to słuchaj, było wszystko zielone, takie aż zielone jak w Irlandii, słuchaj, wszystko. Takie było zielone, piękne przestrzenie, prerie.
Konie, krowy, w niektórych miejscach bizony. Także piękna sprawa. No nic, idziemy na kawusie na razie. Trochę chilly jest, bo jest tak piętnaście Fahrenheita tylko. Także piętnaście Fahrenheita to musicie sobie obliczyć, ile to jest. Na Google wpisać Fahrenheity w stosunku do Celsjuszów i wam wyjdzie. Na razie, bye bye.